Granatowa linia rysuje kontur dworca kolejowego. Jest to dworzec w Gdyni.
Inwestycje w sprawny i zintegrowany transport finansowane ze środków unijnych.
Widzimy jadący szybko pociąg osobowy. Granatowa linia obrysowuje wygodny fotel w wagonie. Na stację wjeżdża nowoczesny pociąg.
To nowe możliwości dla Polaków. Możemy szybko i wygodnie podróżować.
Granatowa linia obrysowuje teraz dach lotniska. Widzimy kołujący samolot.
A większy wybór dostępnych środków transportu sprawia, że podróżowanie staje się znacznie łatwiejsze.
W mieście autobus mija się z tramwajem.
Możemy też szybciej i sprawniej przewozić towary.
Jesteśmy w porcie. Trwa załadunek statku. Widzimy lotnisko. Granatowa linia obrysowuje samolot, a następnie podnośnik. Trwa załadunek samolotu.
Dzięki zmodernizowanym lotniskom, portom morskim, bezpieczniejszym systemom żeglugi śródlądowej,
Kolejno widzimy port, barkę na rzece, drogę szybkiego ruchu i pociąg towarowy mknący o zachodzie słońca.
nowym szlakom kolejowym i nowym, bezpieczniejszym drogom.
Granatowa linia biegnie wzdłuż autostrady widzianej z lotu ptaka.
Korzystamy z tego wszyscy.
Teraz granatowa linia rysuje prostokąt, w którym pojawiają się sylwetki ludzi w różnym wieku. Prostokąt zamyka się, sylwetki znikają. Prostokąt wypełnia się flagą Unii Europejskiej. Od flagi rysuje się linia. Linia rysuje kształt będący częścią hasła Fundusze Europejskie dla nowoczesnego transportu.
Fundusze Europejskie dla nowoczesnego transportu.
Na dole ekranu pojawiają się logotypy unijne, barwy Rzeczypospolitej oraz logo Centrum Unijnych Projektów Transportowych.